Cześć, witajcie ponownie na kanale. Jak obiecałem, mamy dziś temat wełny w ścianach działowych, czyli izolacja akustyczna. Tu za plecami isover akupłyta, a z drugiej strony a z drugiej strony Knauf Acoustic Board. Sytuacja zgoła inna. Wygląda trochę inaczej generalnie. No i teraz tak, z uwagi na to, że na tej ścianie to dosłownie mieliśmy sto procent porównania, no bo mamy zarówno akupłytę versus Acoustic Board zaraz obok siebie. No i że jest nas dwóch układaczy, no to mieliśmy okazję spróbować zarówno jeden, jak i drugi produkt. No i nasze odczucia są bardzo, bardzo podobne, generalnie na duży plus dla tej jasnej, czyli akupłyty. Dlaczego? Po pierwsze, nie ma sytuacji tego typu. One najprościej w świecie nie występują na akupłycie, gdyż akupłyta ma zupełnie inną strukturę, jak się okazuje. Wbrew pozorom, no wełna wełnie nierówna. Yy, od razu widać, że przy na przykład cięciu, obróbce i tak dalej, widać, co się z akupłytą, z tym acoustic boardem dzieje. On ma takie tendencje do takiego troczenia się, droczenia, nie wiem jak to się nazywa, jak to się mówi. No generalnie to tak rozwarstwia się po prostu, tak? Rozkleja i te krawędzie się robią nieostre. No tutaj są całe bryty, więc nic nie jest cięte, no ale widać nawet na tych całych brytach są takie sytuacje, w których no ta nasza wełna się po prostu szarpie. No i potem co najgorsze, ona podchodzi potem pod płytę, no i w tym miejscu już mamy zgrubienie, tak? O, jak widać, ona tak ma takie tendencje do, do takiego zachowania. No a płyta wygląda dużo bardziej schludnie. No jakby na to nie spojrzeć, no to mamy tu sytuację, w której jest dużo czystsza praca. Zwróćcie uwagę na to, jak wyglądają fragmenty po cięciu. No coś takiego z acoustic boardem jest wręcz niemożliwe, niewykonalne. Struktura dużo bardziej zbita. Oczywiście zaznaczmy, że to są dokładnie te same wełny. No i jak na załączonym obrazku, o przepraszam, skłamałem, nawet tutaj się zdarza. No ale zwróćcie uwagę to na to, w jakiej ilości, jak to wygląda. O, tu w takim zestawieniu bezpośrednim zwróćcie uwagę, dziesięć brytów, siedem przecinek dwa metra, lambda zero przecinek trzydzieści siedem. No i acoustic board brytów jest osiem, do tego mamy również sześć metrów kwadratowych, no a lambda jest ta sama. A jeden, A jeden. Czyli zasadniczo dwie identyczne wełny, Natomiast no tutaj mamy dwa bryty więcej. Oczywiście jak to przy pracy z wełną, no każda z tych wełen w, swój, w swoim stopniu, na swój specyficzny sposób gryzie. Ta w zasadzie to powiedziałbym, że nie ma żadnego zapachu, gdzie na przykład przy Knaufie ten zapach jest taki dość intensywny. Czasami przypomina koci mocz, a czasami yy, przyprawę do zup Maggi. <laughs> Ale to zależy od subiektywnego, że tak powiem, odczucia. Ta natomiast no taki bardzo neutralny zapach, jeżeli tak byśmy to rozpatrywali. Jeżeli chodzi o gryzienie i czy tam sypanie się, to bardzo podobnie, chociaż nie wiem, czy ta nawet się troszeczkę bardziej nie sypie, ale tak jakby w gryzieniu nie ma żadnej różnicy. My tu mamy gorąco, więc tak jakby odczuwamy to jeszcze bardziej. No a w układaniu, przez to, że to trzyma zdecydowanie lepiej swój wymiar, kształt samo w sobie, to po prostu zawsze są takie kostki, to się, wiesz, to, to się nigdzie nie, nie, nie wiem, nie gniecie i tak dalej. To po prostu trzyma swoją formę od początku do końca. Bardzo łatwo się to układa. Oczywiście zasada działania takiej wełny w takiej ściance jest taka, że układamy to od dołu, dociskając cały czas każdy kolejny element, wypełniając ostatni fragment u góry oczywiście. No my mamy taką sytuację, że mamy taką docinkę. Z tego co zauważyłem, to delikatnie te, aku, te akupłyty nie trzymają wymiaru względem siebie, ale to być może wynika po prostu z technologii pakowania. Tutaj te paczki są pakowane tak dookulnie z, z każdej strony, a w Knaufie są tylko tak jakby owinięte w, z boku, przez co te, które są na samej górze i na samym dole, nie będą tak mocno ściśnięte. Tak mi się przynajmniej wydaje. Takie mam odczucie, <clears throat> co widać na przykład tutaj na załączonym obrazku. No jakaś minimalna, ale jednak różnica w wysokości tej płyty jest. I to nie wynika z tego, że one są różnie ułożone. Po prostu takie są wynikowe, takie, takie są wynikowe ich wymiary. Ale no, mówmy się, taki detal. No i jeszcze tak na szybko podsumowując, może nie jest to jakoś turbo odkrywcze, to co tutaj pokazuję, natomiast no, uważam osobiście jako wykonawca, że taki szczegół jak na przykład ta estetyka i ta łatwość pracy z tym materiałem, no bo tam to się strasznie szarpie, a to się nie szarpie w ogóle i zawsze trzyma ten swój, swój wymiar, ma realny wpływ na jakość naszej pracy, na komfort naszej pracy, więc no i też na właśnie rezultat końcowy. Oczywiście to zostanie zakryte, to estetyka jest tutaj najmniej w tym ważna, natomiast no, jak robimy to i to cieszy oko, no to się to aż chce się to robić. No. Także myślę, że może komuś to coś podpowie na przyszłość. Do zobaczenia. Na razie.